Czerwony jak pomidor i sobie zrobimy śniadanko właśnie z pomidorów. Taką włoską, moi drodzy, bruschettę. Co będziemy potrzebowali do tego po kolei, albo wyjdzie w praniu, co będziemy potrzebowali. Na początku ważne jest, żeby mieć taką przyprawę do bruschetty. Jak ktoś chce, to sobie ją kupi. Jeżeli ktoś nie będzie chciał jej kupić, a będzie chciał ją sobie samemu zrobić, no to wiadomo, trzeba bazylię skroić, czosnek, oregano, żeby zrobić takie właśnie włoskie przyprawy. To jest bardzo specyficzne śniadanko. O, tu sobie te przyprawy wsypujemy, moi drodzy, i do tych przypraw dodajemy troszeczkę oleju. To jest pierwsza część. Druga część to, żeby szybciej przygotować, musimy wziąć sobie, moi drodzy, blender i rozprawić się z pomidorami. To odstawimy. Pomidory i ewentualnie czosnek sobie wrzucimy. Pyk. Trzeci pomidor. I ewentualnie można kostkę czosnku wrzucić do tego całego świeżego, obranego. Troszeczkę soli i troszeczkę pieprzu ziołowego. I w pierwszym etapie bierzemy, oczywiście zblendujemy, żeby zrobić sobie, moi drodzy, taki przecier. Robimy sobie taki przecier fajny, pomidorowy. Twarde jak diabli te pomidory.
Oj, wyskoczyło. Kawałkami ten przecier będziemy dodawali. I dalej sobie zblendujemy. Troszeczkę musimy to wziąć. Strasznie twarde pomidory wyszły. Nie wiem, czy to taka pora, czy cokolwiek innego, ale jeszcze je rozkroimy, żeby lepiej nam się zblendowały, moi drodzy. I w ten sposób robimy, moi drodzy, sobie nasz... O, teraz już jest ekstra. Teraz już jest ekstra. Przestawimy i wrzucamy, moi drodzy, cały przecier. Możemy troszeczkę olejem też zagęścić. Mieszamy tak, żeby z tego powstała nam pasta pomidorowa. Drugim etapem jest przygotowanie grzanek. Na kanale znajdziecie bez problemu, jak zrobić chleb. Czyli skoro mamy nasz chleb taki swojski, najlepszy, to z niego właśnie będziemy robili grzanki. Ja bardzo lubię ten moment, dlatego że to przypominają mi się czasy młodości. Pamiętam, jak jeździłem do dziadka i dziadek robił chleb, smażył na tłuszczu i w ten sposób żeśmy potem ten chleb smażony na tłuszczu jedli. To był po prostu rarytas z mojego dzieciństwa. Jak niewiele rzeczy można było w sklepach kupić, to właśnie w ten sposób robiono grzanki swego czasu. No, my robiliśmy to, jak nie mieliśmy co za specjalnie różnych innych rzeczy. Dla Włochów właśnie bruschetta to był takie delikatesy w sumie, jeśli chodzi o kwestie śniadaniowe. No, także kładziemy sobie chlebek i robimy z niego grzanki.
W ten sposób robią nam się tościki. Być może to nie będzie zdrowe, bo na oleju, ale na pewno smaczne, moi drodzy. I tak wygląda nasza śniadaniowa bruschetta włoska, czyli mamy po prostu śniadanie we włoskim stylu. Serdecznie polecam, szybka robota, bardzo smaczne śniadanko. Można sobie jeszcze ewentualnie pastę dosolić, dopieprzyć, kto jak tam woli, ale w każdym bądź razie życzę smacznego.